Hejka kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na odcinek makijażowy. Przetestujemy sobie kilka produktów marki Ingrid Cosmetics. Jestem bardzo ciekawa, jak ta marka wypadnie, bo jeszcze chyba żadnego kosmetyku z tej firmy nie miałam, także jestem troszkę podekscytowana. Niestety kilka mam produktów, nie wszystkie z tej marki, także użyję też swoich. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba. Koniecznie zostawcie łapeczki w górze oraz zasubskrybujcie mój kanał, jeśli tego nie robicie. Również możecie nacisnąć dzwoneczek, aby być powiadamianym o moich nowych filmikach. Wpadajcie też na moje wszystkie media społecznościowe, a ja nie przedłużam, tylko zaczynam. Jak możecie zauważyć, nic już nie ma na twarzy, zmyłam makijaż i zaczynam od nawilżenia mojej skóry i używam do tego żelu aloesowego z Holika Holika. Na razie używam go od prawie tygodnia chyba i fajnie nawilża skórę. Nic nie widzę, żeby coś ze skórą się działo, więc dobrze. Nakładam sobie na całą twarz i jak to zrobię, to przejdziemy do bazy. I mam tutaj bazę Eveline Makeup Primer. Jest to baza wygładzająca. Bazę nałożona, to teraz przechodzimy do podkładu i używam tutaj podkład Eveline Liquid Control, który ma nadać skórze efekt Baby Face. I mam go w odcieniu Sand Beige 030. Od razu również nałożyłam korektor i użyłam Maybelline Instant Anti-Age Eraser w kolorze 06 Neutralizer. I co, no przechodzimy do brwi. Ale zanim to przypudruję troszkę twarz i używam do tego pudru z Wibo Rice Powder. Jestem już przypudrowana i jeśli chodzi o aplikację pudru, to użyłam oczywiście mojej gąbeczki. Jeśli chodzi o brwi, to używam pomady z Wibo. Jest to Wibo Eyebrow Pomade w odcieniu Light Blonde numerek 5 i nakładam go pędzelkiem z Hakuro. Jest to H85, ale najpierw rozczesuję sobie brwi takim grzybyczkiem. Brwi utrwalam żelem z Wibo, jest to Eyebrow Fixer. Jest on transparentny. Makijaż brwi, jak widzicie, już jest skończony i teraz przechodzimy do makijażu oka i w końcu przetestujemy sobie coś z <laughs> właśnie firmy. I mamy tutaj pierwszy produkt, jest to paleta z cieniami Colors Matte and Glam. Jeśli chodzi o kolorystykę, to tutaj mamy przede wszystkim takie kolorowe cienie, fiolety, róże, ale mamy również tutaj taki chabrowy jakby, pomarańcz, złoto i tutaj jakieś takie dwa jasne. Bordowy jest również, także no za chwilę tutaj zobaczymy, co zdziałamy na mojej powiece. Jeszcze również dostałam taki pędzelek z Hebe, jest to numerek E05, jest on do rozcierania granic między cieniami, więc za chwilę go sprawdzimy również. I zaczynam od jasnego różu. Używam tutaj ten cień, jest to nazwa Romantic Lady.
On da taki lekki kolor, a bardziej połysk, jak tutaj widzę. No ale cóż, no tutaj nałożymy go sobie, żeby rozjaśnić tą powiekę. I tutaj dam go od razu pod łuk brwiowy. Widzicie, on ma taki delikatniejszy efekt. I tak samo robię z drugiej strony. Ok, pierwszy cień nałożony, więc teraz nakładam odcień Pretty Woman. O ten. Postaram się zrobić ten makijaż w odcieniach fioletu. Mam nadzieję, że cienie się nie osypują, bo nie zrobiłam sobie bakingu. I jak mi się osypie, to będzie wszystko na podkładzie i będę musiała poprawiać. No ale cóż, zobaczmy. Jak z pigmentacją również. Ok, i jak widzicie, da się tutaj coś zrobić, że widać go. Nabrałam cienia dość mało, więc nie ma tragedii. W ogóle nie powiedziałam Wam na początku, że to nie jest tutorial żaden, po prostu jest to test, w którym uczestniczycie razem ze mną i nie musicie po mnie powtarzać tych kroków. Wiem, na każdym filmie makijażowym coś takiego mówię, ale wolę powiedzieć, niż później mieć mnóstwo komentarzy na temat tego, że coś tam źle zrobiłam. Jak widzicie, w ogóle ten kolor wygląda na jaśniejszy niż jest normalnie, na taki ładny róż, ciemniejszy. Zobaczcie, w kamerze ładnie to wygląda. W ogóle tutaj to się tak świeci od poprzedniego cienia, ale właśnie to fajnie wygląda, więc no mi się na razie ten cień podoba. Zobaczymy, drugą powiekę robimy i no, inne cienie nakładamy. Okej, cień nałożony, więc teraz troszkę szalejemy i co, no nakładam kolejny cień, tylko muszę sprawdzić, czy ten fiolet jest matem, bo jak nie, to tak średnio. No on nie jest chyba matem. Czekajcie, jeszcze raz sprawdzę. Bo ten Dreamy, on jest matem i to jest chabrowy ten. Więc zastanawiam się go, czy nie nałożyć, tylko obawiam się, że będzie dziwnie wyglądał, ale no dobra, sprawdzamy, bo ten fiolet to jest chyba trochę błyszczący, ale w sumie go nałożę. Czemu nie? Nałożę go tutaj. Na razie nie chcę przesadzić, więc troszkę go nałożę. No i sprawdzamy, jak będzie wyglądał.
Nie wiem, czy w ogóle będzie go widać, bo prawie go nie widać, ale troszkę przyciemnia powiekę ten kącik, więc jest dobrze. Troszkę się osypuje, ale nie aż jakoś mocno. To dobrze, trochę rozcieram sobie go, żeby połączyć z tamtym poprzednim kolorem, ale chyba jak go blenduję, to on wtedy znika. Ale powiem Wam, że całkiem nieźle to wygląda. Więc dołożę trochę i robię to samo na drugiej powiece. Chyba nic innego nie wykombinuję z tą powieką. Pokażę Wam z bliska, jak to wygląda. Średnio. W ogóle ja już kolejny raz próbuję coś fioletowego zrobić na powiekach i no nie czuję się w takich makijażach. Jeśli chcecie więcej widzieć moich makijaży, to wpadajcie na mojego TikToka oraz Instagram, ponieważ na TikToku nagrywam właśnie się w tych makijażach, a na Instagramie czasami dodaję właśnie w nich fotki, więc wbijajcie też na inne media moje społecznościowe, bo tam makijaże w moim wykonaniu lepiej wyglądają, bo najczęściej na YouTubie mi po prostu makijaże średnio wychodzą, ale okej. To jest test i nie musi wszystko wychodzić perfekcyjnie. Jeśli chodzi o te dwa cienie, to na tyle. Teraz chciałabym trochę rozświetlić tutaj w wewnętrznym kąciku i użyję sobie złotka. Nakładam palcem i nakładam go bez glitter primera z NYXa, więc zobaczymy. No, minimalnie rozświetla. I tak wygląda ten cień. Chyba w ogóle prawie w kamerze tego nie widać. Tak wygląda w ogóle ten cień na palcu. Bardzo ładnie. Ale no coś tutaj nie wygląda fajnie na powiece, więc dodam jeszcze Crazy Dancer. Ten. Taki bordowy trochę, może będzie mi pasował. I dam go tutaj na drugiej części powieki. I ten cień wygląda tak również bardzo imponująco. Może również trochę tą powiekę nam przyciemni. O. No i widzicie, trochę lepiej, więc nakładam go również z drugiej strony. O, jak widzicie, już troszkę to lepiej wygląda. Jeszcze nałożę trochę tego ciemniejszego właśnie cienia, tego Crazy Dancer, pędzelkiem tym razem, żeby trochę tutaj właśnie to połączyć z tym, bo to zdecydowanie lepiej wygląda.
O. Jak widzicie, już tutaj nam się coś stworzy. Chciałabym jeszcze troszkę zaszaleć i dać odcieniów tego chabrowego, tego Dreamy, na dolną powiekę. Troszkę się boję tego, bo mam świadomość tego, że mogę to popsuć, ale spróbujmy. Mam nadzieję, że choć troszkę będzie to pasowało, bo chciałam jak najwięcej kolorów z tej paletki tutaj wypróbować. Jeśli chodzi o pigmentację tego cienia, to powiem Wam, że jest dość słaba. Za chwilę tutaj jeszcze trochę tego dołożę, ale powiem Wam, że całkiem fajnie się komponuje z tą górną częścią powieki. Jak widzicie, nie wiem, czy to widać, z blisko Wam pokażę, że cień, no, dość słabą ma pigmentację, no chyba że coś źle robię, ale widzicie, tak trochę sino wychodzi. Może jak tak będę wklepywała, lepiej będzie? No nie wiem. Dobra, teraz trochę go dołożę do górnej powieki, żeby to się połączyło. O, i jak widzicie, tak to wygląda. Wygląda trochę sino, więc dołożę różu. Ten odcień nazywa się Happy Mom. O, trochę go tak ociepliłam, że tak powiem, i lepiej to wygląda. Bardziej się komponuje z tym powieką górną. O. Więc tak samo robię na drugiej również powiece. Także co, no prawie makijaż oka mamy skończony. Teraz, żeby jeszcze bardziej troszkę rozświetlić moją powiekę, to używam płynnego rozświetlacza z Ingrid również. Jest to Liquid Highlighter w kolorze silver niestety. Szkoda, że nie gold, bo bardziej by pasował, ale może troszkę tutaj zasłonimy ten niewypał złoty świecący cień. Odrobinę rozświetlacza nałożyłam i jest to taki rozświetlacz biały bardziej, chociaż jak się go rozsmaruje, to da taki, o widzicie? On wtedy da taki efekt. O, jak widzicie, dość spoko to wygląda.
I tak samo robię na drugiej powiece. Ok, no i makijaż oka już jest prawie skończony. Pozostaje tylko wytuszować rzęsy. I użyłam do tego maskary Maybelline, więc jak już będę miała wytuszowane rzęsy, to wracam do Was z powrotem. I co? No teraz przechodzimy do konturowania i używam do tego czekoladki z Lovely, jest to Toffee Chocolate. Buźkę już również mam wykonturowaną, troszkę jeszcze sobie ten efekt podbiję pudrem i do tego celu używam pudru również tego co przedtem i gąbeczki i tutaj sobie taką linię robię, żeby to było po prostu równiejsze. O, i tak to wygląda i tak samo z drugiej strony. Jeśli chodzi o rozświetlacz, to nie użyję tego, bo boję się, że mi wszystko popsuje. Nie podoba mi się za bardzo jego efekt, jak on wygląda. Także ja użyję swojego sprawdzonego rozświetlacza i mam tutaj taką paletkę z Eveline Cosmetics Strobing Sensation 4 w 1. Mam tutaj 4 rozświetlacze i użyję sobie oczywiście tego złotego z różem i może trochę tego, żeby przyciemnić. Ok, teraz trochę na nos. Tutaj i na łuk kupidyna oraz jeszcze dam pod łuk brwiowy. Nakładam wszystkie. O, i jak widzicie, tutaj sobie to trochę rozjaśniłam. O, i trochę jeszcze w kącik. Ostatni krok to nałożenie pomadki i ja mam tutaj dwie do wyboru, albo matte, Liquid Lipstick Matte, to jest odcień 203, albo coś błyszczącego, Lip Gloss Color and Shine numerek 300. I użyję błyszczyka do ust, bo zobaczcie, ten róż jest mocny dość, a on mi dzisiaj moim zdaniem pasuje. W ogóle ma bardzo fajny aplikator, tak jak te najnowsze pomadki z L'Oreala, ten takie jakby trójkąciki. Ale ja nakładam błyszczyk. O, pokażę Wam, taki ma aplikator fajny, moim zdaniem. Moim zdaniem bardzo ładnie pachnie. Naprawdę mocno rozświetla, jest spoko. Bardzo ma ładny zapach i taka konsystencja tej pomadki jest kremowa.
Więc make-up skończony. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podoba. Mi osobiście powiem Wam, że jest spoko. Za chwilę ocenimy sobie każdy z tych kosmetyków. Oczywiście tych z Ingrid. Także co, jeśli chodzi o paletkę, to niektóre cienie są bardzo fajne. Na przykład ten Pretty Woman jest spoko. Tak samo ten Crazy Dancer, świecący, fajny. Jeśli chodzi o ten Romantic Lady, to jest fajny, błyszczący, nadaje lekkiego, bardzo leciutkiego, ale tylko pod światło widać, że jest taki różowy. No, ten Dreamy niestety nie urzekł mnie. No, ogólnie paletka jest w miarę, ale nie wiem, czy Wam ją polecam kupić. Jeśli chodzi o rozświetlacz, to w ogóle nie, nie. Ach, no niestety nie podoba mi się, co on robi. W ogóle wygląda on, jakby był kremem. Jeśli chodzi o ten odcień, to trzeba by było naprawdę minimalnie go nałożyć, żeby coś takiego było, żeby coś takiego powstało i trzeba by było mocno to rozsmarować. Także nie wiem, ja bym Wam tego nie polecała. Może w innym kolorze lepiej to by wyglądało. W srebrnym wygląda jak krem, bo jest biały cały. Także no, to nie, niestety. Błyszczyk. Zobaczcie, tak wygląda na ustach błyszczyk. Ogólnie spoko, fajnie takie glow daje, taką czuć drobinki brokatu. Fajnie nawilża usta, ładnie pachnie. Tak wyglądają powieki z bliska, dość dużo dzisiaj świecącego cienia mam, ale ogólnie wydaje mi się, że jest spoko. No i co, no tak to wygląda. Mam nadzieję, że podoba Wam się efekt końcowy. Szczerze myślałam, że będzie gorzej, bo na początku zapowiadało się, że będzie tak średnio, ale jak teraz patrzę tak w lusterko, to wydaje mi się, że spoko. Za chwilę ponagrywam TikToki i porobię zdjęcia, foty na Insta i wrzucę Wam, także jeśli jesteście ciekawi, jak to wyszło, czy na filmikach, czy na zdjęciach, no to koniecznie wbijajcie na moje media społecznościowe. A ja co, dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu, bardzo mi się miło go nagrywało, w ogóle lubię testować te wszystkie nowinki. Dziękuję Wam za obejrzenie i do zobaczenia już w kolejnym filmie. Buziaki i pa pa! Cześć!